Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, nie odcinku. Dzisiaj będziemy mówili o turnieju, bo muszę wam opisać, jak to będzie wyglądało, e, jakie będą nagrody, muszę opisać, jak się na niego dostać, tak dalej, tak dalej. I to jest tylko jeden odcinek, nie będę, nie będę z tego turnieju tak jakby z wytłumaczenia robił większej ilości odcinków, bo to nie ma żadnego sensu. Więc dzisiaj postaram się wam wszystko wytłumaczyć. Zaczynając od początku. Co to jest za turniej? Otóż jest to turniej podzielony na kilka mniejszych turniejów. I w każdym etapie można coś wygrać. Tutaj nie będzie tak jak w turniejach w C S-ie, w LoLu czy w innych kurwa rzeczach, że macie drabinkę, dopiero jak dojdziecie na sam koniec, to dostajecie jakąś nagrodę. Ogólnie jest jeden mały turniej, który jest zorganizowany teraz i zacznie się na dniach. Jest to tor przeszkód. Z tego tyle osób, ile ten tor przeszkód przejdzie, od razu kwalifikujecie się do finału. Potem jest następny mały turniej. Jak ktoś go przejdzie lub wygra, bo zależy jaki będzie ten turniej, wpadacie do finału. Potem będzie trzeci mini turniej, czwarty albo będą tylko dwa. Nie wiem kurwa jak se wymyślę, na razie jest jeden, a na pewno będzie ich kilka. Czy dwa, czy cztery, czy dziesięć, nie mam pojęcia, ale każdego tego małego turnieju dostajecie, kto wygra, dostaje bilet do finału. Teraz tak, jest sobie mały turniej, który będzie organizowany teraz, czyli tor przeszkód. Nie wiem, czy to powiedziałem, jeden chuj. I teraz kto go przejdzie, wygrywa nagrody pieniężne lub w skinach i rzeczowe, albo lub rzeczowe, bo to wszystko zaraz zależy, zaraz wam powiem od czego. I jak wygra, to jeszcze dodatkowo ma bilet w finale. Następny turniej, mini turniej, to samo. Kto wygra lub go przejdzie, dostaje nagrody od razu od buta, plus bilet do finału. I teraz tak. Muszę to tak tłumaczyć, kurwa, żebyście to zrozumieli, bo to jest dosyć zagmatwane i nie każdy będzie w stanie to zrozumieć. Jak już wiecie, jak to wygląda z tymi mini turniejami i finałem, to teraz, jeżeli chodzi o nagrody. Z nagrodami jest tak, że nie wiem, co będzie na nagrody, na zasadzie wiem, że będą pieniądze, czyli P S C na przykład, albo przelew PayPalem, jak kto woli. Plus do tego skiny. W jakich kwotach? Nie mam pojęcia, bo to wszystko zależy od tego, od sponsorów. Bo jestem w kontakcie z dwoma firmami, które nie wiem, czy dadzą sprzęt i ile tego sprzętu dadzą, jak już dadzą. Dodatkowo, żeby było śmieszniej, to wykładam swoje pieniądze, więc już mogę wam powiedzieć, że pieniądze będą do wygrania na samym starcie, ale ile też nie wiem, dlatego że można robić refy i ludzie jak robią refy, przyczyniają się do tego, bo wszystkie pieniądze z refów idą do puli nagród. Więc nie mam pojęcia, ile kto tego zrobi, wszystko robimy tak jakby w czasie rzeczywistym i na bieżąco, więc nie jestem w stanie powiedzieć, jakiej wielkości będą nagrody. Na pewno w finale chcę zrobić jakieś grube nagrody po jakieś tysiąc czy na przykład dwa tysiące złotych, a w tych mini konkursach czy mini turniejkach y, będą drobniejsze nagrody, na przykład sto złotych P S C dla kogoś, kto to przejdzie, plus na przykład skiny.
No, to jak już to wytłumaczyłem, to teraz jak dostać się do konkursu? Otóż, tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, najlepszym kontaktem z widzami w czasie rzeczywistym, kurwa, gdzie jestem wszystko w stanie wytłumaczyć, powiedzieć, ewentualnie zrobić ogłoszenie, jest w dzisiejszych czasach tylko i wyłącznie chyba Discord, bo z tego najwięcej osób korzysta i jest z tym najmniejszy problem. Więc link do Discorda jest w opisie, wystarczy dołączyć. Sekcja ogłoszeń jest od tego, że daję raz na jakiś czas ogłoszenia. Będę dawał ogłoszenia, kiedy tor jest skończony, dam ogłoszenie, kiedy zaczyna się turniej i w jakiej godzinie. Jak w nim wziąć udział? Wystarczy przeczytać to ogłoszenie. Ja wiem, że ludzie mają w dzisiejszych czasach duży problem z czytania, z czytaniem, a nie jestem w stanie ogłoszeń zrobić obrazkowo. Więc musicie przeczytać ogłoszenie. Na przykład będzie, że o osiemnastej biorę ludzi do pierwszego mini turniejku, który będzie na przykład odgrywał się pięć razy. Teraz musisz wejść na jakikolwiek kanał głosowy, to też będzie w ogłoszeniu napisane. I stamtąd randomowo przerzucam ludzi. Czyli tak jakby tych osób, które wejdą, wybieram. Możesz się dostać, możesz się nie dostać. Zaraz powiem, co zrobić, żeby się dostać na pewno. I teraz te osoby przechodzą sobie tor, jak się wypierdolą, to dziękuję, do widzenia. Będą mogły wziąć udział w następnym mini turniejku. W tym pierwszym już nie będą mogły, bo już będą znały część pułapek, jest to tor przeszkód, więc są pułapki. Nie może być tak, że ktoś podchodzi do tego cztery razy, za każdym razem wypierdala się na innym etapie, idzie coraz dalej i wie coraz więcej o torze, mimo że on będzie tam zmieniany. To co jeden taki, e, co jedną taką turę, rundę. Wał jak zwał. E, teraz, żeby się dostać do turnieju na sto procent. Wchodzisz w refa na dole, robisz, ściągasz, inaczej, zakładasz konto na Epiku, ściągasz Fortnite'a, wbijasz dziesiąty level, wysyłasz mi takiego screena. To jest, że zrobiłeś wszystko, plus na górze po prawej widzę twój nick i dostajesz dwa bilety wstępu na mini turniejek. Więc masz zajebiście łatwo, albo na pewno dużo łatwiej niż wszyscy inni, którzy y, mają wyjebane jaja, wpierdalają się na krzywego ryja i być może coś wygrają. Ale ty masz łatwiej, bo ty sobie przejdziesz tor, wypierdolisz się na przykład na tym torze w pewnym momencie i będziesz miał jeszcze jedną szansę i już znasz te pułapki do momentu, do którego żeś doszedł i potem sobie idziesz dalej. Także jeżeli ktoś chce mieć dwie szanse w turnieju, plus zakwalifikować się dzięki temu do głównego turnieju, gdzie będą mega, mega nagrody, mam nadzieję, to musisz zrobić refa. A reszta ma jedną szansę. Dlaczego tak zrobiłem? Dlatego, że wszystkie refy idą na pulę nagród, nie biorę nic dla siebie, czyli tyle, ile widzowie dadzą radę wycisnąć z firmy, która mi płaci, tyle pieniędzy zostanie przekazane na to, że na nagrody dla innych. Więc myślę, że jest to sprawiedliwe. Sprawiedliwe, jak ktoś coś zrobił, kurwa, to ma większe szanse, jak ktoś nic nie zrobił bez jebanym leniem, to ma mniejsze szanse, ale i tak je ma, tak? No. Yy, Mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem, nie zająłem wam za dużo czasu. Proszę zostawić łapki, bo jak nie zostawicie łapek, to będę was więcej szantażował. Nie wiem, żartuję, możecie zostawić łapki jak, jak chcecie, jak nie, to nie. Ja się z wami bardzo serdecznie żegnam. Następny turniej nie pytajcie, bo już pojawiły się pytania, jakie będą następne mini turnieje. Nie pytajcie, bo nie wiem, w planach jest coś z budowania, w planach jest coś typu escape room i tak dalej, i tak dalej. Wszystko zależy od tego, kiedy, jak nam się to uda zorganizować. Jeżeli chodzi o turniej P V P, w Raście to go nie będzie, nie doczekacie się czegoś takiego, przynajmniej z mojej strony. Aktualnie jestem jedyną osobą w Polsce, która coś kurwa dla community Rusta polskiego organizuje. Eee, I pewnie tak będzie przez dłuższy czas, bo reszta twórców to lenie. A, ale turnieju z P V P nie będzie, bo bardzo dużo osób korzysta z makro, skryptów, w sensie i tak dalej, i tak dalej. A mi się nie chce, żeby płaczący Maciuś przyszedł do mnie na Discorda i powiedział, że ten z nim wygrał i jest odpalony, mimo że wygrał dziewięć dziesięć ledwo i się spocił, kurwa, i użył sześciu dezodorantów ojca. Nie chce mi się tego weryfikować, sprawdzać i kurwa śledzić każdej osoby, czy ona jest dobra, czy niedobra, bo wreszcie nie ma jak tego zrobić. Tak w stu procentach legitnie. Więc wyjebane mam w P V P, będą rzeczy kreatywne. Jakieś budowanko, yy, jakieś przejścia toru przeszkód, jakieś coś na myślenie i tak dalej, i tak dalej. Takie turnieje też się kurwa da zrobić i przynajmniej nie będę słyszał, że Maciuś używa makro, chyba że yy, Andrzej powie, że Maciuś latał przez tor przeszkód, a to akurat jest łatwo zweryfikować, bo za każdym razem ja to będę obserwował, więc będę widział, czy ktoś kurwa nagle nie odpalił jakiegoś Spidermana. Żegnam się z wami bardzo serdecznie, mam nadzieję, że taki zamysł i taki turniej wam się spodoba. Jak wyjdzie i wam się spodoba, to będzie ich więcej. Trzymajcie się, cześć, miłego dnia wam życzę. Pa, pa!